Się w sprawie fuzji Orlenu z Lotosem. Wszyscy widzimy, że każdy dzień przynosi nowe informacje i każdy dzień pokazuje, że jest wiele zastrzeżeń co do tej transakcji. Dlatego jest pilna potrzeba, żeby wszystkie rzeczy, które działy się w trakcie tego procesu, wyjaśnić. Dzisiaj klub Lewicy składa wniosek do Najwyższej Izby Kontroli, ażeby skontrolowała przeprowadzenie tej transakcji, jeżeli chodzi zarówno o organy państwa, ale również jeżeli chodzi o Orlen i spółkę Lotos, no bo przecież to są spółki, w której Skarb Państwa ma w tej chwili czterdzieści dziewięć procent udziałów. Czemu Najwyższa Izba Kontroli? Wszystko wskazuje na to, że to jest dzisiaj jedyna instytucja, która jest w stanie dotrzeć do prawdziwych, rzeczywistych dokumentów, które zostały podpisane. Dzisiaj wiemy, co było w projektach. Jeżeli okaże się, że w dokumentach podpisanych są te zapisy z projektów, to to najlepiej świadczy o tym, że najprawdopodobniej doszło tutaj do złamania wszelkich procedur, doszło do działalności przeciwko bezpieczeństwu energetycznemu państwa. No i mówiąc krótko, dzisiaj te informacje, które pojawiają się w mediach, świadczą o tym, że coś chyba przy tej transakcji pachnie dużą korupcją. To wymaga y, sprawdzenia i co do tego nie ma żadnych wątpliwości, bo nie wierzymy, że tę sprawę wyjaśni y, prokuratura pana Ziobry, czy wyjaśni Centralne Biuro Antykorupcyjne, no bo rodzi się pytanie, dlaczego taka transakcja nie była objęta chociażby tarczą antykorupcyjną. Rodzi się pytanie, dlaczego zespół konsultacyjny w tej sprawie nie podejmował decyzji, nie kontrolował tej transakcji. Rodzi się pytanie, czemu zmieniano ustawy po to, żeby tę transakcję szybko przeprowadzić. Nie dajmy się zwieść jednej rzeczy, a mianowicie narracja rządzących będzie taka, że oto to wszystko Unia Europejska nakazała nam zrobić. Otóż nie, nie ma żadnego obowiązku łączenia Lotosu z Orlenem, nie ma żadnego obowiązku łączenia P G N I G u z Orlenem. Unia Europejska nic nam nie kazała. To są wszystko decyzje zarządów tych spółek, to są wszystko decyzje polskiego rządu. Polski rząd, znając warunki, na jakich Unia wyraża zgodę na przeprowadzenie tej transakcji, mógł się po prostu z tej transakcji wycofać. Tego niestety nie zrobiono, dlatego będziemy dzisiaj domagali się ażeby ta sprawa była wyjaśniana przez N I K, ale też chcę poinformować, że zbieramy już wspólnie z posłami opozycji podpisy, ażeby w tej sprawie zebrała się Komisja Energetyki, być może na posiedzeniu niejawnym, po to, ażeby spróbować dotrzeć do tych rzeczywiście podpisanych dokumentów i będziemy to wszystko analizowali. O szczegółach pani posłanka Beata Maciejewska.
Szanowni Państwo, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w sercu Europy mamy sytuację, kiedy dawny wójt Pcimia z księgową w firmie produkującej rury tak naprawdę doprowadzają do tego, że Skarb Państwa, że państwo polskie, że bezpieczeństwo energetyczne Polski może być zagrożone. Prawnik, który pracuje dla Orlenu, którego y, kancelaria zarabia tam dwadzieścia milionów złotych, pro bono nowelizuje ustawę, która pozwala na to, żeby od-, obejść komitet monitorujący, żeby obejść służby, które by miały sprawdzić ten dokument. W jakim państwie my jesteśmy? Czy my jesteśmy w państwie z kartonu? Czy my jesteśmy w państwie Obajtka, Kaczyńskiego, nieznanych nikomu interesów, czy my jesteśmy w polskim państwie? Nie rozumiem, dlaczego Zbigniew Ziobro dzisiaj od samego rana, po tym co ujawniły media, nie zajmuje się tą sprawą, która śmierdzi na odległość możliwością korupcji. Nie rozumiem, dlaczego organy państwa w tej chwili nie działają i nie dowiadujemy się z mediów o tym, co robią i w jaki sposób procedują tę sprawę. Przecież to jest tak naprawdę rozgrabienie majątku państwowego na ogromną skalę. Jest wiele przekrętów PiSu, ale ten przekręt wydaje się, jeśli się to oczywiście potwierdzi, wyjątkowym przekrętem. Dlatego, że z tego, co wiemy dzisiaj, wynika, że specjalnie tak dostosowano ustawę, tak dostosowano przepisy, żeby można było tak naprawdę zniszczyć Lotos. Składamy wniosek do N I K u. Nie jesteśmy jako opozycja jedyni, którzy dzisiaj działają w tej kwestii. Są składane różnego rodzaju wnioski do Centralnego Biura Antykorupcyjnego, do prokuratury, teraz do N I K u. Będziemy także starali się, żeby doszło do tajnej komisji, gdzie prezes Obajtek wyjaśni posłom, Na jakiej zasadzie, na jakich warunkach i co jest w tej umowie? Dlaczego zgodziliśmy się na to, żeby dzisiaj stać w takim miejscu, kiedy okazuje się, że Saudyjczycy za bardzo niewielkie pieniądze mają ogromne udziały w Lotosie, ale także, że mają także prawo weta i że mamy płacić ogromne kary, które przewyższają wartość transakcji. Naprawdę to jest coś, co trzeba natychmiast zbadać i apelujemy do prezesa N I K u, żeby zajął się tą sprawą priorytetowo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Czy pytania?
To ja mam pytanie o e, samego prezesa Obajtka. Czy Państwo sugerujecie, że ta ustawa mogła być gdzieś pod niego napisana? Też w kontekście tego, co dzisiaj pisze Gazeta Wyborcza. E, Daniel Obajtek nie przeszedł kontroli służb tej, tej tak zwanej wirówki.
Mhm.
To też jest moje pytanie do Państwa. Dlaczego?
Znaczy no, pani redaktor, Daniel Obajtek zatrudnia za dwadzieścia milionów prawnika o nazwisku Mataczyński, który jednocześnie pro bono pisze nowelizację ustawy, która pozwala mu obejść komitet monitorujący. To jakby pani to zdiagnozowała? Tu jest wszystko w porządku, czy tutaj
Komitet konsultacyjny.
Konsultacyjny.
konsultacyjne? Czy tu jest wszystko w porządku, czy tutaj są jakby problemy?
Nie, ja pytam, bo to padło na posiedzeniu tych pięciu komisji senackich. To było wiele godzin
Tak.
Tak.
posiedzenia Senatu i tam też był sam mecenas Mataczyński, który był o to pytany, tak?
I on to wyjaśniał. I wyjaśnił, że zarobił y, pieniądze i wyjaśnił, że jeśli chodzi, że pracował przy zmianie tej ustawy.
Znaczy, zwracam uwagę na jedną rzecz. Żadna ustawa nie zwalnia z odpowiedzialności organy państwa, żeby kontrolować tego typu inwestycje kluczowe i strategiczne z punktu bezpieczeństwa państwa. Dzisiaj wszystko na to wskazuje, że zrobiono taką ustawę i to była ustawa pod tą konkretną transakcję i to trzeba sprawdzić po to, żeby ewentualnie nie prosić o ocenę tej transakcji właśnie tego zespołu konsultacyjnego, bo najprawdopodobniej służby wewnętrzne, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, ministerstwa pewnie by miały wiele zastrzeżeń co do tej transakcji. Tego nie zrobiono, ale nie zwalnia to absolutnie premiera, nie zwalnia to ministra Sasina od tego, żeby kontrolować tego typu transakcje, no bo przecież Orlen to jest spółka z udziałem Skarbu Państwa. W związku z czym to wszystko musiało się dziać za ich zgodą i wiedzą. I może się okazać, że po prostu w tym procederze uczestniczyli.
To jeszcze mam, bo wczoraj M A P objął, objął specjalnym nadzorem te właśnie spółki.
Mhm.
Chciałam zapytać, no bo minister Sasin i, i w tej sprawie też jest interpelacja ze strony Koalicji Obywatelskiej. Jeszcze chyba osiemnastego osiemnastego listopada mówił o tym, że to nie jest problem, nie ma możliwości sprzedaży rafinerii bez zgody rządu. Tymczasem potem zapada decyzja o, już po tej wypowiedzi, o wpisaniu rafinerii na listę podmiotów chronionych. To się będzie działo od pierwszego stycznia. Czy to budzi jakieś wątpliwości?
No tak, ale wniosek, no oczywiście, bo wniosek jest dziewiątego grudnia, on się pojawił, w związku z czym jest pytanie, czy co, wcześniej Lotos nie był chroniony, Orlen nie był chroniony, no to jakaś kompletna bzdura. To najlepiej pokazuje, że w tej sprawie organy państwa po prostu nie zadziałały i to wymaga absolutnie wyjaśnienia. Natomiast dzisiaj po podpisaniu tych umów to już mleko się rozlało. No i teraz trzeba dochodzić do tego, kto jest odpowiedzialny za to, że te umowy w takiej formie zostały podpisane, bo to jest kwestia i Rady Nadzorczej Orlenu, to jest kwestia i zarządu Orlenu, ale to jest kwestia ministra Sasina, to jest kwestia rządu, no bo przecież ktoś musiał podpisać dyspozycję, jak głosować na chociażby radach nadzorczych tychże spółek.
To jeszcze o senatora Mataczyńskiego chciałam zapytać, bo on tu też na tej komisji był pytany, yy, jeśli chodzi o wpłaty na kampanię Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj o tym pisze też Gazeta Wyborcza, że to on wpłacił pięćdziesiąt sześć tysięcy, czyli maksymalną możliwą kwotę na kampanię. Przy czym przed chwilą rozmawiałam z senatorem Gawłowskim, który twierdzi, że jego żona również dokładnie taką samą kwotę na tę kampanię wpłaciła.
Znaczy, różni ludzie, którzy są, za, którzy są zależni od PiSu, wpłacają pieniądze w maksymalnych stawkach na pisowskie kampanie. I pan Mataczyński jest jedną z takich osób, więc można sobie odpowiedzieć na to, czy on jest osobą bezstronną, czy on jest prawnikiem działającym w interesie państwa, czy on jest prawnikiem działającym w interesie pana Obajtka.
To jest, to jest wielka patologia, żeby była jasność, absolutnie patologia w polskim życiu gospodarczym. To polega na zasadzie takiej, my wam damy zlecenie, damy wam dobrą pensję, ale wy musicie się po prostu tym podzielić z partią.
A jak Państwo oceniacie to, co mówi premier, to co wczoraj mówił Daniel Obajtek a propos i tej fuzji, i tego o tych kartkach, które, które, które w przestrzeni się pojawiły i że na tej podstawie zresztą on jako prezes wypowiadać się nie może, a premier mówi o wzorcowej fuzji.
To, to jest lekceważenie tego, co zostało przez media odkryte. To jest lekceważenie problemu. To jest mówienie o tym, że może komuś to się opłaca, sugerując, że e, rzucanie cienia podejrzeń e, oznacza, że ktoś jest po stronie Rosji. To jest stara śpiewka PiSu. My żądamy jednego, my żądamy prawdy na temat tej transakcji, która dzisiaj budzi ogromne wątpliwości i która wydaje się być totalnie skandaliczna.
Gdyby nie było jakiegoś problemu, to pewnie dzisiaj prezes Obajtek by wyszedł i tą jedną stronę pokazał i powiedział, że Że powiedział, że to, co było w projekcie, jest co innego w tej umowie. Oczywiście będzie się tłumaczył, że nie może. Ja tylko zwracam uwagę na jedną rzecz. To jest spółka z udziałem Skarbu Państwa i wszyscy mamy prawo do tego, żeby taką spółkę kontrolować i mamy prawo dostępu do tych dokumentów, chyba że PiS traktuje państwo jako swoją własność i spółki jako swoją własność, to wtedy będzie się tak zachowywał. My nie możemy do tego dopuścić i będziemy robili wszystko, żeby dotrzeć do rzeczywistych dokumentów, które zostały podpisane i żeby zweryfikować, czy rzeczywiście nie doszło tutaj do wielkiej, wielkiej, wielkiego błędu polegającego na tym, że ucierpi na tym polskie bezpieczeństwo energetyczne.